Eee, jak sobie przypomnę, to tam jeszcze była jedna łyżeczka, to wam powiem. W każdym razie zapalają się czerwone światła. No i startujemy do tego wyścigu. Kto wystartuje najlepiej? Oczywiście standardowe pytanie. Nerf czy Gregu? No i chyba Nerf, to chyba Nerf będzie pierwszy e, w pierwszym zakręcie. Dokładnie tak, Gregu fatalny start. E, na szczęście dla niego tylko spadł pozycję niżej. E, no i z tyłu e, będzie się na pewno musiał bić mocno e, Torski z Dimidem. Tutaj będzie bardzo ostro. Ale to właśnie Dimid wychodzi e, przed Torskiego, następnie Mati, Nightmare, Nightmare walczący jeszcze z Milo. E, Milo teraz e, jadący koło w koło razem z kierowcą Haasa. E, nie odpuszcza mu e, Nightmare i zostaje z przodu. Milo spada e, pozycję niżej. E, z przodu natomiast e, walka jeszcze Torskiego razem z Matim. No, obaj zawodnicy bardzo mocno e, walczą pomiędzy sobą. E, teraz to Torski wskakuje przed Matiego. No i wykorzystuje to jeszcze wszystko Nightmare, który gdzieś tutaj się wciska. Jest już przed Matim, dokładnie tak. Milo teraz na tym skrzydle kierowcy McLarena delikatnie go dotknął jeszcze. No i oby tylko to się nie skończyło jakąś kraksą, a na chwilę obecną bardzo ładnie Milo broni się przed kierowcą Red Bulla. Ewidentnie ma jakieś problemy, nie wiem, czy nie ma uszkodzonego przedniego skrzydła, ale nie, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Poleciał nam Nightmare, Nightmare stoi w poprzek toru. E, teraz Kapiat od zewnętrznej atakuje Milo, no Milo zostawił mu miejsce, bardzo dużo miejsca mu zostawia mimo wszystko. No i wskakuje kierowca Williamsa na pozycję szóstą. Milo już trzy sekundy kary. Kapiat no teraz bardzo blisko za Matim. Odpalony system D R S i to będzie wyprzedzanie, dokładnie tak, bardzo ładnie tutaj e, znalazł. O i tutaj kontakt, Mati delikatnie został, no to, to doszło do uślizgu ze strony kierowcy McLarena, no i Kapiat nie wiem, czy przypadkiem nie stracił na tym, jeśli chodzi o jego skrzydło, ale chyba nie. A z tyłu Torski walczy z Dimidem, tu może dojść do jakiegoś ataku, zdecydowanie Torski się napędza, no i będzie atak od zewnętrznej, bardzo ładnie. No i chyba to będzie już e, zakończony manewr, chociaż e, na pewno nie poddaje się Dimid, będzie walczył od zewnętrznej, będzie próbował objechać kierowcę Williamsa, no ale tutaj będzie bardzo szeroko. Spokojnie powinien wyprzedzić teraz Torskiego. Dokładnie tak, tutaj nawet nie ma mowy o jakiejś cięższej walce, tutaj po prostu przemknął Dimid obok Torskiego.
Zobaczymy, jak jeszcze reszta zawodników, a biorąc pod uwagę to, jak Gregu i Nerf jeżdżą, oni raczej za dużo kart nie zbierali zazwyczaj. No i teraz e, atak Przemka, no czy to będzie atak udany od zewnętrznej, objeżdża Matiego, no bez problemu, bardzo ładny manewr i Przemek jest na pozycji piątej, bardzo ładnie. Nerf się wycofuje! Co tu się najlepszego stało? Mamy samochód bezpieczeństwa, Nerf rozbija samochód, Nerf kończy wyścig, samochód bezpieczeństwa. No to są zawodnicy, którzy walczą pomiędzy sobą bardzo ostro. Gregu będzie się teraz bronił. No i czy to się powiedzie? Dimit bardzo ładny manewr, no i to chyba się uda, dokładnie tak, bardzo dobrze Dimit. Świetny manewr, jest pozycję wyżej, jest na pozycji pierwszej, teraz jeszcze Kapiat będzie próbował atakować Grega, no ale myślę, że będzie za daleko. I to jest jedyny zawodnik czołowy, tak? Bo poza tym Piechu, Kapiat, Dimit, no oni nie mieli zbytnio problemów, poza tym, że Kapiat i Piechu startowali daleko w kwalifikacjach. No i teraz Piechu atakuje Kapiatna, to jest fantastyczny manewr od wewnętrznej, pięknie to zrobił kierowca Mercedesa na swoim byłym teammate'cie. No i wskakuje na pozycję trzecią. No, tutaj bardzo blisko, no ale Gregu mam wrażenie, że też nie chce ryzykować, nie atakuje. Dimit! Koniec sekundy, Gregu leci! Gregu poleciał nam na tarce, no i Gregu traci szansę na zwycięstwo w tym wyścigu. Dimit dostaje trzy kolejne sekundy, a to sprawia, że Piechu aktualnie jest y, pierwszy na koniec y, tej sesji, o ile tylko tak nam się to ułoży. Gregu spada na pozycję siódmą dosłownie przez swojego kolegę zespołu. Piechu wjeżdża na prostą startową, na pozycji pierwszej, wygrywa ten wyścig. Fantastyczny wyścig dla Piecha. Myślę, że na spokojnie można powiedzieć, że jest on kierowcą dnia, świetnie wykorzystał okazję. Dimit na pozycji czwartej.